Lekcja pod tytułem Przekątne prostokątów i kwadratów. Wiemy o tym, że każdy wielokąt, poza trójkątem, ma przekątne. Tu narysowałem pięciokąt i na czerwono zaznaczyłem jego przekątne. Pamiętasz, co to są przekątne? Że przekątne to są odcinki łączące przeciwległe wierzchołki, ale jednocześnie nie będące bokami. Skoro tak, no to czworokąty, jakimi są prostokąt i kwadrat, też mają swoje przekątne. Zajmijmy się naszym najpierw prostokątem. Oznaczymy jego wierzchołki A, B, C, D. No i popatrzmy z wierzchołka A, gdzie narysujemy przekątną. Z wierzchołkiem B jest połączony bokiem, z wierzchołkiem D też jest połączony bokiem, no ale z wierzchołkiem C nie, więc od razu wiadomo, tu będzie pierwsza przekątna. Popatrzmy na wierzchołek D. Z C jest połączony, z A jest połączony i tylko nie jest połączony z wierzchołkiem B. I to już są wszystkie przekątne tak naprawdę. A więc prostokąt ma dwie przekątne. Podobnie będzie z kwadratem. Narysuję od razu obie jego przekątne. Już mamy te dwie przekątne. Czy coś jeszcze o tych przekątnych można powiedzieć w wypadku prostokąta i kwadratu poza tym, że są dwie? Owszem, tak. Jeżeli narysujesz prostokąt, narysujesz kwadrat i zmierzysz przekątne, a następnie zmierzysz, w jakim miejscu one się przecinają, to się okaże, że zarówno w wypadku prostokąta, jak i kwadratu przekątne przecinają się w połowie. Przekątne przecinają się, cinają się w połowie. Połowie. Zarówno w prostokącie, jak i kwadracie. I to jest pierwsza cecha przekątnych prostokątu i kwadratu. Wspólna. No bo pamiętamy, kwadrat jest także i prostokątem, tylko takim szczególnym, który ma wszystkie boki równe. Czy jest jeszcze jedna cecha? Owszem jest, ale ona dotyczy tylko i wyłącznie kwadratu. Jeżeli w kwadracie narysujesz przekątne i oprócz tego, że je zmierzysz, żeby sprawdzić, czy się rzeczywiście przecinają w połowie, to jeszcze zmierzysz kąty. Okaże się, że te przekątne przecinają się pod kątem prostym. Tu wszędzie są kąty proste. Czyli w kwadracie, w kwadracie przekątne przecinają się pod kątem prostym.
To jest druga cecha, o której należy pamiętać, bo może być wykorzystywana w zadaniu. A więc podsumujmy. W prostokącie i kwadracie przekątne przecinają się w połowie swojej długości. Dodatkowo w kwadracie przekątne przecinają się pod kątem prostym. I to koniec tej lekcji.